Czy ktoś chce się tutaj osiedlić? Grunt to znaleźć dobre miejsce. Poruszać musisz się wciąż, być szybki. Myku, myk liczy się. Najważniejsze znaleźć sobie miejsce. Gdy chcesz się znaleźć, to ruszaj się. Znajdź miejsce, znajdź miejsce, znajdź miejsce. Myku, myk, bo szybkość liczy się. Znajdź miejsce, znajdź miejsce, znajdź miejsce. Myku, myk, naśladuj mnie.
I mnie!
Znajdź miejsce, znajdź miejsce, znajdź miejsce.
Znajdź miejsce! Znajdź miejsce!
Znajdź miejsce.
Nazywam się Clovis.
Jest krabem, mam na imię Ludwika.
I jest gąbką. Noszę ją wszędzie na grzbiecie, ponieważ mnie chroni.
A ja dzięki niemu mogę się przemieszczać i łatwiej mi znaleźć przekąskę.
Jestem Lamar! Damar!
Lamar?
Robaki!
Załapaliśmy się na przejażdżkę.
Słuchajcie, znam tę rafę lepiej niż własne szczypce, więc nie marnujmy czasu. Pomogę wam znaleźć jakieś fajne lokum.
Znajdź miejsce, znajdź miejsce, znajdź miejsce.
Znajdź miejsce! Znajdź miejsce!
Znajdź miejsce.
Znajdź miejsce! Klasz ze mną!
Możemy się przyłączyć?
Czemu nie? Wszyscy razem!
Znajdź miejsce, znajdź miejsce, znajdź miejsce. Myku, myk, bo szybkość liczy się. Znajdź miejsce, znajdź miejsce, znajdź miejsce. Myku, myk, kopiuj mnie. Poruszać musisz się wciąż, być szybki. Myku, myk liczy się. Na rafie szukaj swego miejsca. Gdy chcesz je znaleźć, to też ruszaj się. Znajdź miejsce, znajdź miejsce, znajdź miejsce. Myku, myk, bo szybkość liczy się. Znajdź miejsce, znajdź miejsce, znajdź miejsce. Myku, myk dzieje się. Tu pomykać szybko każdy chce. Myku, myk, kopiuj mnie. Znajdź miejsce.